Hej, tu Nika, to kanał Pyrkowe Idee, a Wy oglądacie, słuchacie, dzisiaj wyjątkowo z obrazem mojego autorskiego, bardzo mocno inspirowanego The Hardest Reading Challenge You'll Ever Do wyzwania kulturowego. Bardzo się cieszę, że coś takiego dla siebie przygotowałam. Szybki background tego w ogóle, o czym mówimy. Najtrudniejsze czytelnicze wyzwanie, do którego kiedykolwiek przystąpisz, bo tak chyba powinno się tłumaczyć tą angielską wersję, od QWERTY, to jest wyzwanie, które bardzo mi się spodobało, jak o nim usłyszałam, ale stwierdziłam, że jest troszeczkę dla mnie za trudne, głównie dlatego, że nie czytam tak wielu książek, żeby ukończyć wszystkie wyzwania. Poza tym nie chcę się zmuszać do czytania książek, których nie chcę czytać, a tam takie wymaganie zostałoby na mnie narzucone. W związku z czym pomyślałam, że trochę wezmę ten challenge, ale dostosuję go do swoich potrzeb i przerobię go tak, żeby dało się z niego korzystać. Tak, żeby różne dzieła kultury, które będę pochłaniać, książki, filmy, seriale, jakieś koncerty, jakieś płyty, jakieś gry itd., itd., żebym mogła je uwzględniać w takim bingo, w takim wyzwaniu. Teraz na ekranie możecie zobaczyć tą kartę bingo, którą dla siebie przygotowałam. Jest tam 16 kategorii, a nie 25, bo stwierdziłam, że 16 to i tak jest sporo i myślę, że sobie 16 jakąś tam będę robić nawet i rok, i dłużej. W związku z czym jest ich aż albo tylko 16. Natomiast jak możecie widzieć, każda z tych kafelków to jest więcej niż jedno dzieło. Zazwyczaj to jest tam 10, 8 dzieł, czasami 12, a czasami nawet 15. Najdłuższe to jest wyzwanie A do Z, które ma 22 pozycje siłą rzeczy, bo jest to wyzwanie alfabetyczne. W każdym razie to jest plan dla mnie na najbliższe miesiące, może nawet lata, jeśli chodzi o moje pochłanianie kultury. Zachęcam Was do zrobienia sobie czegoś podobnego, bo to jest bardzo fajne, żeby tak sobie uzupełniać kolejne kafelki i śledzić to w takiej formie. Szybko przejdę do zasad. Jeśli chodzi o zasady, to mam ich 5, czyli przede wszystkim nie uwzględniam tutaj DNF-ów. Jeśli coś odłożę, jeśli nie przeczytam jakiejś książki, którą zaczęłam, jeśli nie skończę filmu, który zaczęłam, jeśli wyjdę z koncertu, cokolwiek, to tego tutaj nie uwzględniam. Dane dzieło może zostać wybrane do jednego kafelka tylko raz, ale może zostać powtórnie użyte na innym kafelku. To znaczy, że każde dzieło może pojawić się dwa razy w wyzwaniu, po jednym razie w danej grupie wyzwań. Trzecia zasada, nie ograniczam się czasowo, to znaczy ja to wyzwanie zaczynam, jeszcze się zastanawiam, czy zacznę, no chyba tak. Powiedzmy, że 1 czerwca to jest dla mnie moment, w którym zaczynam. Wszystko, co skonsumuję, co skończę w czerwcu, wlicza się do tego wyzwania, tak żeby to były pełne miesiące.
Do wyzwania liczą się wszelkie wydarzenia kulturowe, w których bierze się udział od początku do końca, to znaczy muszę być na pierwszej minucie i na ostatniej minucie, muszę wytrwać całe to dzieło, tak nie ma DNF-ów. No i te dzieła, które poznam od początku do końca, też tu wchodzą. I wyzwanie jest elastyczne, to znaczy, że jeśli tutaj mam jakieś słowa kluczowe, motywy i tak dalej, dostosowuję je do swoich potrzeb. Nie mam jakiegoś ściśle określonego sposobu, w jaki mam patrzeć na te różne wyzwania, które dla siebie przygotowałam. No i wygrywam wtedy, kiedy ułożę wiersz, kolumnę lub środek, w sensie tą linię biegnącą przez środek, ale moim celem jest wyzerowanie całego bingo, jest uzupełnienie wszystkich kafelków. I to są zasady. A teraz przejdę do omówienia poszczególnych kafelków, do poszczególnych wyzwań w wyzwaniu, z zaznaczeniem, że wiele z nich jest inspirowanych właśnie najtrudniejszym czytelniczym wyzwaniem, do którego kiedykolwiek przystąpisz. Idąc po kolei planszą, którą widzieliście na początku, polecajki to jest kategoria dzieł, które zostały mi polecone. Czy to przez moich znajomych, moją rodzinę, czy to przez social media, czy to przez jakieś reklamy, które widzę. To są książki, które czytam, bo zobaczyłam je gdzieś i mnie zainteresowały. I ma takich książek być. Książek albo dzieł. Przepraszam, jeśli będę mówić książki, ale mam je głównie teraz na myśli, bo mam jakiś taki okres, że po prostu czytam więcej niż innych rzeczy robię, ale tak, to są dzieła, które zobaczyłam, zostały mi polecone, o których wcześniej nie wiedziałam przed poleceniem. Dalej, ten sam motyw. Tutaj jest 5 razy ten sam motyw, natomiast 3 dzieła muszą zawierać ten sam motyw, więc łącznie tych dzieł jest tutaj 15. Natomiast zaliczam to w taki sposób, żeby po bloki było 5 bloków, po 3 dzieła. Tak sobie będę to zaliczać i jeszcze nie wiem, czy to będzie wyglądało tak, że 3 dzieła z tym samym motywem będę oglądać pod rząd. Wątpię. To znaczy uważam, że byłoby to trochę chore, natomiast będę musiała to śledzić. To będzie utrudnienie. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Natomiast zasada jest po prostu taka, że mają być 3 dzieła, które mają taki sam motyw. I motyw jest tu rozumiany różnie, może być takie samo słowo w tytule, może być taka sama gama kolorystyczna, może być taki sam temat, może być podobny profil głównego bohatera. Zobaczymy, jak to będzie szło. Nie narzucam na siebie nic, to jest wyzwanie elastyczne.
Dalej żywioły. Są 4 żywioły: woda, ogień, ziemia, powietrze. Nie dodawałam tu już serca. I zasada jest prosta, to znaczy jeśli w dziele jest motyw któregoś z tych żywiołów, no to jest to zaliczone. O ile oczywiście tutaj zdecyduję się takie dzieło przyporządkować. Dalej, to co czeka od roku. To są dzieła, które mam w mojej głowie albo na jakichś listach, albo gdzieś zakopane, albo kupione od co najmniej roku. To jest to, co mi zalega, to jest to, z czego muszę się rozpaczliwie pozbyć, żeby zrobić miejsce na nowe. I ma być takich dzieł 12. Następnie gatunki. Wybrałam tutaj 8 gatunków, które dla mnie są najbardziej przystępne. Romans, horror, jakieś dzieło z gatunku dziecięce, kryminał, obyczaj, dreszczowiec, czyli thriller, fantasy i science fiction. To może być książka, to może być film, to może być spektakl, to może być serial. Zobaczymy, co będzie wpadać. Natomiast te 8 gatunków chciałabym sobie ogarnąć i myślę, że to będzie jedna z łatwiejszych kategorii. Generalnie, zwłaszcza że jest to tylko 8 dzieł do przyswojenia. Dalej mam zagranicznych twórców. Zagraniczni twórcy to są twórcy, którzy są tłumaczeni na język polski albo wychodzą w Polsce i nie są to twórcy anglojęzyczni. To jest dla mnie bardzo ważne, bo tłumaczonych z angielskiego czytam, oglądam, poznaję bardzo dużo, z innych miejsc niekoniecznie, więc to jest taka kategoria, żeby to ponadrabiać. Mam parę takich książek, mam parę takich filmów gdzieś tam zachomikowanych. Myślę, że też pójdzie w miarę sprawnie i takich tytułów będzie u mnie 12. Następnie nie byłabym sobą, gdyby nie było paranormalnych istot. To jest kategoria wzięta żywcem z najtrudniejszego czytelniczego wyzwania. Także tutaj nie mogę sobie przypisać kredytów, że to wymyśliłam, a szkoda, bo to jest bardzo dobra rzecz. Ale wzięłam sobie też troszeczkę inne potworki niż były sugerowane. Mam oczywiście wampira, to zostaje niezmienne, bo u mnie wampiry na pewno będą grane. Zresztą wiecie, jeśli gdzieś śledzicie. Zostawiłam też ducha, też stricte z najtrudniejszego czytelniczego challenge'u. Morski potwór też jest stamtąd, natomiast postać zmiennokształtna to tutaj odnoszę to między innymi do wilkołaka, ale mam tu na myśli każdy trop człowieka, który zmienia się w potwora. Czyli no właśnie coś typu wilkołak, ale też wszelkie te grimy, które były kiedyś popularne i tak dalej. Niekoniecznie musi to być wilkołak, bo podejrzewam, że ciężko będzie mi znaleźć jednak dzieło z wilkołakiem, które chciałabym obejrzeć, bo nie przepadam, ale na pewno jakiś taki potwór gdzieś mi się trafi. Jest też wiedźma.
Zastanawiałam się, czy zrobić tu po prostu jakąś magiczną istotę, ale ostatecznie zostało na wiedźmie, rozumianej jako magiczna zła istota. To jest ważne, że chodzi mi tutaj niekoniecznie o wiedźmę, wiedźmę, tylko o istotę, która włada magią, która jest jednocześnie potworem. Jakimś strasznym, strasznym tworem, a nie taką na przykład dobrą wróżką. No i legendarna kryptyda, czyli wszystko to, co mieści się w podaniach, legendach miejskich, legendach ludowych, bazyliszki, wielkie stopy, gargulce, czupakabry, tego typu stworki tutaj mam na myśli. Łącznie jest ich 6. Nowości tutaj rozumiem jako takie dzieła, które wyszły maksymalnie 60 dni przed momentem, w którym ja się z nimi zapoznaję. To może być dla mnie bardzo trudne, bo będzie to oznaczało, że będę śledzić premiery, czego zazwyczaj nie robię, ale myślę, że może być ciekawie, <laughs> jeśli o to chodzi, żeby trochę ponadążać, żeby trochę być na czasie, ale też żeby trochę się, tak wiecie, zainspirować, zmusić do oglądania na bieżąco tego, co mnie interesuje, nie odkładania tego na bok, żeby faktycznie na bieżąco być z tymi tematami, które faktycznie mnie interesują i chyba powiedziałam faktycznie dwa razy, przepraszam. W każdym razie 12 takich dzieł na swojej liście mam. Pierwsze randki to jest kategoria nazwana w ten sposób, ponieważ będzie to 12 dzieł autorów, reżyserów, aktorów i tak dalej, z którymi zapoznaję się po raz pierwszy. I co ważne, mogę tutaj dać tylko jedną książkę, tylko jeden film takiej osoby. Czyli jeśli ktoś wcześniej czytał książki, wyreżyserował film, no to go tu nie wkładam. Jeśli ktoś jest znanym mi aktorem i napisał książkę, to go tu nie wkładam. I mówię o tym dlatego, że wiem, że takie przypadki mogą się trafić. Chodzi mi o osoby, o których wcześniej nie słyszałam i które poznaję po raz pierwszy. Tutaj 12 takich dzieł wejdzie. Dalej mam kolory. Kolory rozumiane bardzo luźno. Tutaj jest 7 kolorów tęczy plus czarny i biały. Kolory mogą się odnosić do kolorów okładek, do motywów przewodnich w filmach, do kolorów na plakatach filmowych, do kolorów obecnych na wydarzeniu itd., itd. To jest bardzo luźna kategoria, taka bardziej do zabawy, do wypełnienia kafelka. Mi się podoba. Ja uważam, że jest całkiem spoko i chciałam też coś takiego zrobić. Też jest to kategoria wzięta z najtrudniejszego czytelniczego challenge'u. Następnie powroty, czyli takie dzieła na przykład twórców, właśnie reżyserów, tak jak wcześniej pierwsze randki. Tutaj mam powroty do tych samych ludzi, których już kiedyś czytałam, których już kiedyś poznałam albo których znałam wcześniej i zapoznaję się z ich dziełem takiego rodzaju po raz pierwszy, no ale osoby same kojarzyłam. Ma to być 12 takich pozycji, przy czym każdy twórca, każde dzieło tak może się pojawić raz. To znaczy, jeśli czytam Remigiusza Mroza po raz 50, to znajduje się on tylko raz na tym czarcie, mimo że mogę przeczytać 10 jego książek. Tylko raz może się tutaj znaleźć, co też będzie dla mnie taką motywacją, żeby nie czytać cały czas tych samych ludzi, tylko wracać pojedynczo do poszczególnych nazwisk, tytułów itd. Wyzwanie alfabetyczne A do Z to jest po prostu wyzwanie składające się z 22 liter. Pozwoliłam sobie pominąć te litery, na które na pewno się nic nie zaczyna, między innymi Y i X. I od A do Z. Cel jest prosty, to znaczy szukam dzieł, których tytuły zaczynają się na konkretną literę, których autorzy zaczynają się, w sensie imiona albo nazwiska autorów, reżyserów zaczynają się na te litery, może miejsce, w którym dana rzecz jest wystawiana albo prezentowana, zaczyna się na daną literę. 22 takie dzieła, takie wydarzenia chciałabym tutaj upchnąć. Raczej nie ma to nic skomplikowanego. To może trochę długo zająć ze względu na objętość, ale raczej nie będzie to sprawiało większych trudności. Dalej mam tego samego twórcę. Tak samo jak w przypadku tego samego motywu, 5 razy po 3 ten sam twórca. Ale to brzydko powiedziałam. 3 dzieła tego samego twórcy schodzą mi w blok, 5 takich bloków do odblokowania, łącznie 15 dzieł. Po prostu. Też zobaczę, czy tutaj będę iść w ten sposób, że 3 pod rząd dzieła będą tego samego twórcy, ale tego na siebie siłą rzeczy nie narzucam, bo byłoby to abstrakcyjnie głupie. Dalej. Losowe dzieła, czyli dzieła, które wpadły mi w rękę przypadkowo. To są książki, które na przykład akurat zauważyłam w bibliotece, albo na półce w sklepie, albo na półce na Legimi. To są rzeczy, które biorę z biblioteki jakiegoś streamingu, żeby się odmurzyć i tak dalej. Rzeczy, które niekoniecznie mogą mi pasować do innych kategorii, ale takie zupełnie luźno brane, bo wiem, że takie będę miała. Wiem, że nie każdy takie ma. Ja takie mam dość często, więc taka kategoria mi się sprawdzi. 10 takich losowych dzieł sobie uwzględniłam. Długie formy, 8 długich form. Co rozumiem przez długą formę? Książka, która ma więcej niż 500 stron. Film, który trwa dłużej niż 2 godziny. Serial, który ma więcej w sezonie niż 12 odcinków, a reszta będzie modyfikowana, jak będzie szła. To chodzi po prostu o coś dłuższego niż to, do czego przywykłam, niż to, po co sięgam zazwyczaj. 8 takich dłuższych form chciałabym sobie poznać. I ostatnia kategoria, polscy twórcy, no czyli Polacy po prostu w dziełach kultury. Tutaj ten sam warunek, co w przypadku powrotów, jeden twórca na to wyzwanie. Znaczy jak czytam Mroza, to raz może mi się tu Mróz pojawić, jak czytam jakiegoś innego płodnego autora, no to tylko raz może mi tu wskoczyć. Dzięki czemu będzie tak fajnie i różnorodnie. A przynajmniej mam taką nadzieję. No i 12 takich dzieł. I to są wszystkie kategorie, słuchajcie. Bardzo się cieszę, że coś takiego sobie przygotowałam, bo myślę, że jakoś mi to usystematyzuje moje czytanie, no i trochę wprowadzi koloru przede wszystkim na ten kanał. Trochę pod to to zrobiłam, żeby też mieć o czym mówić, bo chciałabym trochę więcej tutaj wrzucać i myślę, że mi się to uda. Jeśli macie swoje propozycje na kafelki, na jakieś przyszłe wyzwania, to podrzucajcie je w komentarzu koniecznie, bo moja wyobraźnia też jest ograniczona. I co? I zobaczymy się na pewno pod koniec czerwca, gdzie powiem Wam, jakie udało mi się poznać dzieła i jakie przyporządkowałam. Z lipcem będzie gorzej, bo na początku sierpnia wyjeżdżam, ale damy sobie radę. To będzie taki challenge, że ja będę faktycznie przychodzić i mówić, co mi się udało zrobić. A przynajmniej taki jest plan. Dobra, to wszystko ode mnie. Bardzo dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu. Bardzo dziękuję, że jesteście ze mną i do usłyszenia następnym razem.